Business Soccer Club. Spotykamy się druga odsłona elitarnych rozgrywek organizowanych przez klub sportowy Skra Częstochowa SA. Tym razem spotykamy się w większym składzie personalnym. Wcześniej było to 105 zawodników, 7 drużyn. Tym razem będzie troszeczkę więcej, bo doszła druga grupa zawodników, doszła druga liga składająca się z 6 zespołów. Rozpoczynamy rozgrywki wiosenne, no i przed nami kolejne, ponad 2 miesiące emocji sportowych tutaj na Lorecie. No są to kolejne zakładowe rozgrywki. Myślimy, że te nasze rozgrywki są najbardziej profesjonalne, są na bardzo profesjonalnej płycie, profesjonalnym sprzętem, przy bardzo profesjonalnej obsłudze technicznej, zwłaszcza z uwagi na obsługę sędziowską, bo 4 bardzo dobrych sędziów będzie sędziować po raz kolejny już drugą rundę, bo na jesieni ci sami panowie sędziowali nam zawody. No, nie jest to może pierwsza liga, ale wydaje się, że przede wszystkim najlepsza liga w Częstochowie tego typu.